To był wyjątkowy dzień do wspólnego świętowania, wzruszeń, refleksji nad drogą, jaką przez te 25 lat przeszło Stowarzyszenie Feniks. Jak mówi Ewa Giza, przez te lata przeszliśmy długą drogę od skromnych początków do organizacji, która dziś prowadzi dwa ośrodki wsparcia, realizujemy projekty edukacyjne, terapeutyczne, warsztaty międzypokoleniowe oraz aktywne działania na rzecz osób z niepełnosprawnością i seniorów. Nie obyło się jednak bez wielu trudności.
Zaczynaliśmy w 2000 roku, no tak powiedziałabym, pod prąd i z różnymi problemami, ale aktualnie jest już zupełnie inny wiatr, zupełnie inny klimat, akceptacja także władz i społeczna i ludzi do tego, co robimy. A jak Państwo wiedzą, od lat organizujemy system psychiatrii środowiskowej w powiecie kołobrzeskim, ale i nie tylko. Rozszerzamy naszą wiedzę, nasze doświadczenia na całą Polskę i można by powiedzieć, że reforma psychiatrii, czyli tworzenie Centrum Zdrowia Psychicznego, jest na kanwie naszych doświadczeń, bo to są bardzo dobre doświadczenia, które pokazują, jak można i szybko, i trwale spowodować, żeby osoby chorujące psychicznie mogły wrócić do funkcjonowania, mogły wrócić do pełnienia ról.
Stowarzyszenie Feniks jest uznawane w Polsce za instytucję wdrażającą i reprezentującą wzorcowe dobre praktyki w obszarze psychiatrii środowiskowej oraz pomocy społecznej. Stowarzyszenie wywarło istotny i wielowymiarowy wpływ na jakość życia mieszkańców powiatu kołobrzeskiego, nie tylko poprzez pomoc osobom z zaburzeniami psychicznymi, ale także przez zmianę społecznej mentalności, wzmocnienie więzi lokalnych i tworzenie przestrzeni wsparcia dostępnej dla każdego.
Stowarzyszenie się dynamicznie rozwija. Od 2 lat poszerzyło swoją działalność i o seniorów, i o dzieci, młodzież. Prowadzimy Środowiskowe Centrum Zdrowia Psychicznego na Waryńskiego 8. Mamy 2 ośrodki środowiskowe, Powiatowy Ośrodek Wsparcia właśnie na Waryńskiego i filię w Trzyniku. I tam dla 70 pacjentów dziennie zajmujemy się tą rehabilitacją psychiatryczną. Nie śmiem, nie, myślę, że naprawdę na wysokim poziomie, ale za sprawą współpracy naszej wspólnej terapeutów, lekarzy, psychologów, pielęgniarki, terapeutów środowiskowych pracujemy zespołowo i dlatego jest efekt naszych działań, bo nasz pacjent nie jest anonimowy, jest w centrum uwagi, podążamy za nim, towarzyszymy mu.
Jak mówi Ewa Giza, za największy sukces uznaje zespół, z którym pracuje.
Gdy w 98 roku to wymyśliłam i chciałam to zrobić, byłam jedna. A w tej chwili mam cały zespół wykształconych, bardzo dobrze wykształconych, zaangażowanych ludzi i w średnim wieku, i już i młodych, zarażonych ideą. I to jest nasz Olbrzymi sukces. Jest zgoda, jest empatia, jest rozumienie, jest wzajemna współpraca, jest mobilizacja i wszyscy, gdy trzeba, to jesteśmy skonsolidowani, także to są ludzie po prostu.
Teraz najważniejszym celem stowarzyszenia jest stworzenie Centrum Zdrowia Psychicznego dla dorosłych i dzieci.
Dla wszystkich mieszkańców powiatu kołobrzeskiego, dla całych rodzin w oparciu o Narodowy Fundusz Zdrowia, o umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia. Myślę, że najbardziej trzeba nam życzyć, żeby Narodowy Fundusz Zdrowia otworzył się na system konkursowy i abyśmy mogli to, co robimy w oparciu o finansowanie samorządowe, bo to jest finansowanie projektowe, przełożyć na system Centrów Zdrowia Psychicznego finansowany z Narodowego Funduszu Zdrowia, bo to wtedy jest stabilność, przewidywalność budżetu, żeby ta nasza reforma, którą rozpoczęliśmy, trwała, to wtedy będzie lepiej wielu ludziom. W tej chwili możemy wtedy objąć systemem całą populację naszego powiatu i dalej, tak? A poza tym no, uczymy, kształcimy, pokazujemy, to jest też wielka wartość.
Podczas uroczystości nie mogło zabraknąć życzeń, gratulacji i podziękowań.
Chciałabym dzisiaj z wielkim szacunkiem i uznaniem zwrócić się do pani doktor Ewy Gizy, wieloletniej prezes i założycielki tego stowarzyszenia i do wszystkich państwa, do wszystkich tych, którzy pracują w Stowarzyszeniu Feniks, którzy swoją działalnością niejednokrotnie pokazali, że można na was liczyć. I chciałabym wam wszystkim podziękować, bo rzeczywiście praca, którą wy wykonujecie, nie jest tylko zwykłą pracą. To jest misja, którą realizujecie z wielkim powodzeniem.
Dziękujemy. Ja bynajmniej dziękuję za to, co przez te 25 lat zrobiłaś, bo bez ciebie absolutnie nie byłoby tego stowarzyszenia. Jestem pewien w 100%. Ale nie zdajemy sobie sprawy, jak Stowarzyszenie Feniks odciąża opiekę zdrowotną w Polsce pod każdym względem. Bo nie ma miejsc, to wiemy o tym, bo pieniądze ty i inni się starają o to, żeby stowarzyszenie funkcjonowało.
Dziękuję pani serdecznie za to, że 25 lat temu rozpoczęliście wspaniały proces z tymi wszystkimi osobami, które pani zaufały, że zdrowie psychiczne przestało być tematem tabu i wreszcie możemy mówić o tym głośno, mówić o tym w mediach i żeby te osoby i rodziny, które są dotknięte chorobą psychiczną, nie musiały się wstydzić i chować gdzieś po kątach. Więc za to pani serdecznie dziękuję.
Szanowna Pani Prezes, Szanowny Zarządzie Stowarzyszenia Feniks, droga Ewo.
W przededniu Światowego Dnia Zdrowia Psychicznego pragnę nade wszystko szczerze podziękować. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Książę poetów Zbigniew Herbert zostawił nam nieprzemijające przesłanie. Nie należy zaniedbywać nauki o pięknie. Wy to piękno stale niesiecie i utrwalacie, bo niegasnącym pięknem jest pomoc, wsparcie i fachowa opieka medyczna nad osobami cierpiącymi i ich rodzinami. Serdecznie pozdrawiam, Czesław Hoc, poseł na Sejm RP.
W imieniu Zarządu Powiatu, radnych Rady Powiatu, a przede wszystkim mieszkańców powiatu kołobrzeskiego chcę z całego serca podziękować za to, co robicie, za waszą empatię, profesjonalizm, za zaangażowanie w sprawy każdego człowieka potrzebującego waszej pomocy. Za to wielkie dzięki, pokłony i panie, bo pani jest taka, że jak drzwiami panią wygonią, to pani wejdzie oknem. Tej skuteczności, tej determinacji w działaniu, w osiąganiu kolejnych celów. Stawiacie sobie coraz wyższe cele dla dobra mieszkańców powiatu kołobrzeskiego. Za to serdecznie się kłaniamy i dziękujemy.
Chciałbym powiedzieć, pani prezes, że to, co robicie poprzez swoją działalność zdrowotną, kulturalną, oświatową, jest budowaniem mostów właśnie dla tych ludzi, którzy tego najbardziej potrzebują. Z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie podziękować za to, co robicie, życzyć wytrwałości, życzyć, żebyście robili jeszcze więcej. Dziękujemy za już i prosimy o jeszcze.
Jak podkreśla Stowarzyszenie Feniks, ich przesłanie wybrzmiewa nie w haśle reklamowym, lecz w codziennej pracy. Nadzieja, godność i wspólnota to nie tylko wartości, to praktyka, relacja, obecność. Feniks buduje nadzieję tam, gdzie długo jej nie było. Dla osób zmagających się z chorobą psychiczną, dla rodzin w kryzysie, dla ludzi dotkniętych wykluczeniem. Po 25 latach Feniks nie jest tylko instytucją, jest ruchem społecznym, który udowadnia, że troska o zdrowie psychiczne jest troską o całość człowieka i całość społeczeństwa. Na dłuższą relację z gali 25-lecia stowarzyszenia zapraszamy dzisiaj po wydarzeniach dnia.